Siema, siema, siemaneczko. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Poppy Playtime chapter pierwszy. Z tej okazji, że chyba w moim pierwszym albo drugim odcinku, który wrzuciłam na YouTube, mówiłam wam, że jeżeli w tym pierwszym, gdzie mówiłam wam o tej grze My Little Pony Color Me Magic, to chyba tam albo pod tym filmem o Happy Mod albo ED Fast wspominałam wam, że jeżeli wbijemy pod tym pierwszym odcinkiem z kutykami 100 łapek w górę, to zagram w Poppy Playtime pierwszy chapter, a jeżeli pod tym odcinkiem wbijemy też 100 albo więcej, nagram drugi chapter. Chociaż od razu ostrzegam, że w tej grze są jumpscary, jeżeli nie lubicie takich rzeczy strasznych, to lepiej nie oglądajcie. Chociaż mówię wam też od razu, że gra jest 12+, a drugi chapter jest niestety już 16, ale moim zdaniem nie jest w ogóle straszny. I jeżeli mówię nawet takim dziwnym głosem, to przepraszam, ale boli mnie gardło i wiecie. No ale bez dłuższego przedłużenia zaczynamy grę. Naciskamy play tutaj na dole. Chapter trzeci, A Tight Squeeze. Naszym wrogiem będzie Huggy Wuggy. Ja teoretycznie coś tam wiem na ten temat tej gry. Chyba intro nie będziemy oglądać. Nie, intro to możecie sobie na YouTubie, na kanale Mob Games, czy tam Mob Entertainment i oni zmienili nazwę chyba tej swojego kanału. Nie, ale w każdym razie jak piszecie w wyszukiwarce Mob Games, na pewno wam się wyświetli ten ich kanał. No to tam są wszystkie ich muzyki, które były dodane na Poppy Playtime, wszystkie tam różne i między innymi też intro pierwszego chapteru. No dobra, jesteśmy w grze. Są tu jakieś lagi, widzę. W sensie, no to jest wersja na Androida, więc nie ma się czego dziwić. O, tu jest kaseta. Ale nie, nie będziemy jej brać, bo nie chce mi się nic oglądać. Komputer. Nieważne. Słuchajcie, o, tu są jakieś drzwi, musimy przez nie przejść. Ale dobra, nie, bo tu jest jakiś kod. A, no tak, to był ten kod. Ja kiedyś chyba grałam kiedyś w to. Tak, ja kiedyś w to grałam, ale chwila. A, pamiętam. Taki poradnik zróbmy, że tutaj musimy tu wejść.
A, i tutaj... O, tak, i tutaj jest kod. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Ja go... A, no ja już go pamiętam w sumie. No więc musicie od razu tutaj przyjść. Najlepiej w ogóle tam nie chodźcie, tylko od razu jak się zlogujecie do gry, wchodźcie tutaj, zapamiętujcie hasełko i zejdźcie tam. O kurczę, co się stało? Kurczę. No. Dobra, więc musimy wpisać to hasło tutaj. Zielony, różowy, żółty, czerwony. 200 IQ. Dobra, tutaj powinniśmy to dostać. Tylko szkoda, że nie da się tego wziąć tak bez, bo trzeba obejrzeć tą kasetę, żeby to odblokować. No i to jest taki poradnik, że dostaniemy takie ręce, no nie? My jesteśmy tym żółtym ludzikiem, tylko nie da się w tej grze odwrócić kamery niestety. Nawet na takiej wersji na komputer się nie da. Właśnie to będzie takie do łapania. My będziemy mogli tak, wiecie, z daleka łapać jakieś rzeczy i to pewnie nam się przyda w tej walce z tym Huggy Wuggim. A i właśnie spójrzcie na to. Nie, to pisze, nie używać na pracownikach, nie. To jest opuszczona fabryka. Ja nie będę tłumaczyć wam całej jej historii, bo wiecie. To za długo. Dzięki. Użykaj swojego grabpaka bezpiecznie, czy coś tam. What's the time? Playtime. No i teraz powinno się nam teraz otworzyć. I patrzcie, można wejść w to szkło. O, i spójrzcie, to wtedy mamy taką łapkę, którą możemy łapać. O. Dość daleko nam ją łapie. O, i tutaj jest... O, tu jest przejście i musimy ją tam przytknąć właśnie. Okej, no i nam się wczytuje, skanuje się. O, chyba coś się... Co się mu stało? Możecie mi wyjaśnić, co mu się stało? Ja w to kiedyś grałam i on taki nie był. Jakieś lagi, okej. Błąd serwera. Chwila. Nie no, słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, co mu się stało, ale to chyba jakiś po prostu błąd gry. Zignorujmy to i przejdźmy dalej. Tutaj widać.
Co się stało? O, może... O, to jest jakieś... Czyli... A, power, no. A, no tak, bo klucz jest potrzebny. A on go trzyma, ja. I co? A, teraz tutaj, no. Chyba tak. Tutaj jest zamknięte, no to gdzieś tutaj inne musi być. O tak, tutaj trzeba to otworzyć i złapać. A, i teraz właśnie tam na tym tutorialu pokazywało, nie wiem, czy może nie pokazałam wam, ale wokół tych słupków trzeba tak, o nie zahaczyć, żeby one się świeciły. I tu jest drugi. O! I chyba... O, naprawiliśmy jakby prąd. Dziadziuś zniknął. Ej, no, ej, przysięgam, że on tu był. Ej, a może to jeszcze jest ten błąd gry, co był wtedy? Może to jest ten Huggy Wuggy. Ej, ale nie, może to jest błąd gry, że on zniknął. Innym też tak znikał, chyba że to jest część gry. No nie, nie, nie wiem. Ale no dobra, tutaj się znowu zapaliło, może... Nie, tym razem to się będzie otwierać przejście. Dobra. I tutaj... Widzieliście to? To chyba jednak nie był błąd gry, to tak ma być specjalnie. Tu można przejść? Ej, możecie się przygotować na to, że to może być jumpscare, ale nie jestem pewna, bo ja to bardzo dawno w to grałam. Pamiętam tylko, że to był tylko ten Huggy Wuggy i że on tam stał i że były takie właśnie łapki i coś tam na koniec się jakąś zabawkę robiło. Dobra, nie ma go na razie. Dobra, na razie jesteśmy bezpieczni, na razie jesteśmy bezpieczni i tego się trzymajmy, żeby uniknąć kłopotów. Czemu on tam ciągle jest? Jest kolejna kaseta, ale po co nam te głupie kasety? One nas tylko nudzą. Nieistotne. O, to jest... O, tam musimy przejść. Co to jest? Mogę to wziąć? Czekajcie.
Kasetę niebieską małą, ale przecież my ją już użyliśmy. Ważne, ale tu jest jakieś takie pudełko, nie? A co to? To było co? A, i tu musimy znaleźć. O, już to się skacze. O, dobra, już widzę zielone i żółte. To teraz musimy się... Ej, czy ja sobie to zasypałam przejście? Chyba się tam właśnie idzie, ale dobra. Zobaczmy, gdzie jest czerwony. Dobra, jest tutaj ten zielony. Jeszcze musimy tylko tego czerwonego poszukać. I to chyba będą wszystkie, bo tam były tylko cztery chyba, tak mi się wydaje. Gdzie on może być? A, o, chyba tam był, tak mi się wydaje. O, tak jest, jest, jest. Więc teraz musimy tylko jakoś tam wejść. I właśnie, jak teraz my tam wejdziemy, skoro... Może te pudełka trzeba teraz... Nie no, nie da się. Tu są jakieś drzwi, ale... Co? A, że tak! Ej, no dobra, może to jeszcze jest logiczne. A, i teraz się tu wchodzi. Ej, patrzcie! Nie skomentuję tego. Czy tam da... Ej, zaraz, czyli tam dadzą nam czerwoną rękę, tak? O! O, mamy dwie łapki. Ej, czad, koks. Dobra, zamierzamy teraz iść tu, tak? Tutaj chyba jest teraz przejście przed danger, żeby nie schodzić. No cóż, zasady mówią, żebyśmy weszli. Tutaj będzie Huggy Wuggy. Mam nadzieję, że nie.
Bardzo tu jest ciemno, wiecie, ja nie lubię takich ciemnych. Jeszcze mi światło pada na to urządzenie, na którym gram. O, tutaj no tak, to jest to łapanie. O, tu jest to. Czyli teraz trzeba tu potem wejść. Ej, nie da się. Czyli nie da się potem wejść. Czyli może już? Tak, już. No bo aj tak, bo to kółko tutaj, to jest takie coś, pokazuje nam, ile nam tego zostało, widzicie? Coś, ale teraz jak stąd wyjść? <clears throat> Powinno się coś uruchomić, nie? Ej, tak, uruchomiło się, dobra. Jakiś tunel. Zabawki to spadają z nieba. O, jest! Wyjście. O, pamiętam to miejsce. Tak, ja pamiętam, jak ja to <clears throat> oglądałam poradniki, czy tam grałam w to. I czekajcie, tu trzeba zrobić zabawkę. Nic, power nie ma. Nie ma mocy, no to czekajcie. A, to są schody i tam się wchodziło na górę. A, <clears throat> czekaj, to jest dziura. Patrzcie, tu jest taki uchwyt, który się... I z tego co wiem, ta kaseta powinna leżeć gdzieś tam, a leży tu. I to jest bez sensu? Przecież, no chociaż dobra, <clears throat> jakiś dzieciaczek, który by nie wiedział, w co gra, pewnie by się nie skapnął, żeby tam zajrzeć. Tu jest znowu to zagadka. O. I tu się... Tak się idzie. I co? <clears throat> Nie starczy tego chyba, żeby tam obejść, nie? Czy? Nie, no nie starczy. Patrzcie, ciągnie.
Czekaj. Może to jakby inaczej? Patrz co! Ej, tak myślałam, że może by to tak odsunąć. Ale zobaczcie. Nie da się tego odsunąć, bo musiałem pójść tam, no nie? A pewnie trzeba było stanąć tam i stamtąd to wziąć i tutaj tego, no nie? Nie przechodzić już tędy, żeby tu mieć przejście. Patrzcie, jak to dziwnie działa. Chyba na tym się tak nie da, ale normalnie przeszłam sobie po tym czymś. <clears throat> Tak sobie spadłam, bo nie wiedziałam, co zrobić, ale no XD. Chyba tak na kompie się nie da zrobić, no ale dobra, chyba możemy skoczyć. O, i tutaj jest guzik. Teraz powinno działać. <clears throat> Tak, teraz nam działa. O, i tutaj... Tak, dźwignię. Ej, no czemu się nie chce? Nie wiem. Nieważne. <clears throat> O. Bo trzeba kawałek od tego mieć wycelować. No i teraz to nam poleci. Tak, ta zabawka teraz nam tutaj przejedzie po tym tunelu i wjedzie tu. Tak, i tutaj jakby się lakieruje, żeby była taka mocniejsza, bo kolorować się nie może, bo już była kolorowa, jak mam ją tego. Tutaj najprawdopodobniej się złoży, a tu nie wiem, co to było. Tutaj tu się na pewno będzie składała, a tu nie wiem. Chyba że tu się składa, a tutaj coś będzie innego. Nie wiem, zobaczymy. O, chyba tam jechała już chyba tam, nie? Tak, tutaj... A, to chyba jest tylko taki skaner, wiecie? Oj, tutaj na nią czekamy. O. Można to... Mogę to wziąć? O, mogę. A, i tutaj piszę... Co piszę? A, no tak, bo tutaj było, że musisz tu włożyć tą zabawkę i wtedy się otworzy to przejście, które powinno się już otworzyć.
O nie, tu będzie ten niebieski na 100%. Byłoby tam widać dalej przejście, gdyby tam nie miało go być. On tam jest na 100%. Dobra, ryzykujemy. Tak, wiedziałam. Ale dobra, zobaczcie, teraz już nie jest taki jak wtedy. Dobra, jeszcze tu otwieramy. O, tutaj jest coś. Od razu wam mówię, ta gra jest jumpscare. Ta gra ma w sobie pełno jumpscare. O, chyba tam go widziałam. Chyba tam go widziałam. Idziemy. Run, run. Ja idę tylko, ja pierwszym lepszym korytarzem. Ej, dlaczego zginęłam? Przecież... Dlaczego zginęłam, skoro szła, niby pchałam to coś do iścia, a jakby tam nie było przejścia, więc musiałam tamtędy iść, no nie? To dlaczego zginęłam? Dobra, druga próba. Trzymajcie kciuki. Idziemy. Siema. Tak, tędy było. Chyba że tędy w ogóle mamy nie iść, chociaż... Ej, no właśnie, patrzcie. Dlaczego mi nie pozwala tu w ogóle iść? O, działa, działa. No, ej. O, idzie, gdzieś jesteśmy. Gdzieś. Tak, chyba o to chodzi. On za mną jest, ja to tak czuję. Widzicie? Tu możemy się schować jakby. O, widzieliście? Szedł za nami. Chyba już nie złapię. Aaaa! Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, run. Biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. Błagam, żeby to był koniec, żeby to był koniec. Tak jest, jest, jest. To, ej, tak, to była skrzynka jakaś, skrzynka, skrzynka, dawaj, skrzynka. Ej, patrzcie, to mnie na tym trzyma. Spadł tam.
Ej, ale chciałam... Ej, nie da się tam... Ja chciałam tam wskoczyć, wiecie? Chyba kiedyś się dało, ale twórcy to usunęli. Podobno kiedyś się dało. Ja stąd uciekam. Ej, ale zauważcie, gramy w to jakby pierwszy raz. Z drugim razem nam się udało. No nie? Ej, jakiś lag jest. O nie. Ej, coś wzięłam. A, bo tam jest jakaś ten telewizor, ale nie będziemy tego oglądać. O nie, już... No, te napisy mnie nie zachęcają. Danger, niebezpieczeństwo, uciekaj, nie, stop, go back, turn. Czy to u mnie tak gra, czy wy też to słyszycie? Taka melodyjka jakby, no nie? Ej, nie, to chyba jest w grze, czekajcie. Ej, fajny domek. Ej, tak, to jest w grze chyba. O nie, już widzę, że to będzie coś niebezpiecznego. Lalka? A mogę, no nie. Na pewno chodzi o to, żeby ją otworzyć na 100%. Może jest tu jakieś tajemne przejście, żeby stąd uciec. Ale nie no, na 100% chodzi o to, żeby ją uwolnić. Ale czekajcie, sprawdźmy jeszcze może to. Nie no, tu są drzwi, ale te są zamknięte. Pewnie w drugim chapterze będzie coś, że się otworzy coś, czy nie, jakaś tutaj w tym pokoju. Dobra. Ryzykujemy. Ewentualnie zginiemy. No, chyba zginęliśmy, ale... Otworzyłeś moją klatkę? Tak chyba powiedziała. No więc słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja jestem po wszystkim, jestem pod wrażeniem. Subskrybujcie kanał, mam nadzieję, że dobijemy 200 subskrypcji, bo już jesteśmy tego bardzo blisko, mam 184, tak chyba. Więc mam nadzieję, że uda nam się realizować cel. I to byłoby na tyle. Cześć.